Czy wiesz, że 80% sukcesu w sporcie nie zaczyna się na siłowni, a zaczyna się tutaj, w głowie? Odpowiednie podejście mentalne powinno towarzyszyć Ci przez cały dzień, o ile faktycznie chcesz osiągnąć zamierzone cele. Udany poranek to nie tylko kawa i śniadanie. To moment dla Ciebie i Twojego ciała. Moja rutyna zaczyna się o 5. Zaraz po przebudzeniu mam swoje 5 minut ciszy. Bez telefonu, tylko ja i moje myśli, chcące wrzucić mnie z powrotem do łóżka. Później w grę wchodzi poranna toaleta oraz śniadanie. Dawka suplementów na dzień dobry do śniadania i parzenie kawy. Następnie przechodzę do porannego czytania książki oraz wizualizacji dnia poprzez analizę ustalonego planu tygodniowego. To nie magia. To rutyna i ona robi robotę, kiedy motywacja śpi do południa. Dzięki tej prostej rutynie mogę być bardziej produktywny i skoncentrowany na celach. A jak wygląda Twoja rutyna?